Drogie dzieci, dzisiaj poznamy literkę Ń. A można przeczytać to jako angie- po angielsku knee, kolano. I zobaczcie, jak ono się pisze. Ni, N i z taką kreseczką w prawą stronę. Dobrze? Napiszecie jedną linijkę i drugą linijkę. A kto już napisał, napisze w zeszycie. Dobrze? I teraz powtórzymy sobie literki z literką Ń. Ań, eń, oń, uń, eń. To jest y, troszeczkę takie y, trudne do wypowiedzenia. Także jeszcze raz. Ań, eń, oń, uń, eń. A teraz powtórzymy sobie wyrazy. Dobrze? Leń, koń, tańce, tańce, bańka, bańka, jeleń, jeleń, pień, sto pień, stopień. A chciałam teraz, żeby do każdego słowa narysować obrazek. Na przykład widzisz tutaj leń, mówisz leń i rysujesz lenia. Albo mówisz koń i narysujesz konia. Dobrze? Dziękuję, zapraszam do części drugiej.